Losujemy, jaki kolor możemy jeść przez cały dzień. Kinia, ty możesz pomarańczowy.
O, to fajnie.
Ej, fajnie.
Mam
Tak? Dawaj.
Biały!
Ja mogę? Fausti, rób swoje. Fioletowy.
Fioletowy!
A ja? Żółty, ej, ale to!
Cytryna.
fajnie.
Cytryna, chipsy.
Chipsy.
Co jeszcze jest żółte, takie spożywcze?
A co jest fioletowe jeszcze spożywcze?
Nie wiem, to zobaczymy w sklepie. Let's go!
W pierwszym odcinku tej serii jadłam produkty spożywcze w kolorze zielonym i
Posti, co robisz?
Szkolę się.
Wymyśliłbyś coś swojego, a nie.
Ja inspirację łapię.
No ta, no zobaczymy co twoja inspiracja.
Ej, ja chcę tylko powiedzieć, że ja jako jedyny biorę ten challenge na poważnie. Zobacz, jaki kolor ma mój samochód, chłopie. No, a twój jaki ma? Ma pomarańczowy?
Nie mam teraz samochodu.
A ma pomarańczowy?
Ma.
Gdzie?
Ma.
No, każdy olewa, tylko ja, widzowie, was szanuję w 100% i robię ten challenge w 100%. Taka jest prawda. Nawet idę do fast fooda, który jest żółty, rozumiesz to?
O, monstery.
No masz fioletowy.
Ultraviolet.
Biały gdzie jest biały monster? Nie mam białego monstera.
Oszy białe tutaj za tobą.
O, ja kupuję cały sześciopaczek, żebym miał na cały dzień. I o picie już się nie musimy martwić, myślę, na dzień dzisiejszy.
Patrz to, lemoniadka.
Ej, Patryk, a czy to jest pomarańczowa bułka?
Ej, fanta jest żółta.
Jest, co nie?
No a co, samą bułkę zamówisz?
Nie, ale McChickena bez sałaty?
No chyba przejdzie.
O, sosy. Ja bym tu mógł kupić jakiś sos o smaku owoców leśnych i bym mógł polewać nim rzeczy. O.
Ale to on jest fioletowy?
Tak.
I co tym polejesz?
Nie wiem.
To jest bardziej żółte niż pomarańczowe.
Nieprawda, zobaczysz na żywo.
A weźmiesz je?
No.
To weź tego boksa, patrz, jest taki boks cały. To Benek doje najwyżej. Ten.
A to są crispy?
No i nuggetsy.
Czekaj, bo ja tu patrzę jeszcze jakieś picie czy coś.
Zamawiamy sok pomarańczowy i sprawdzamy, czy w McDonaldzie jest żółty, czy pomarańczowy.
A to fioletowy musisz chyba zmieszać, nie? To jest czerwony i niebieski, jest fiolet się robi.
Tak.
No.
Pobawimy się w mojego chemika.
O, masz ryż tutaj, cichy.
O, ryż.
U mnie obydwa są pomarańczowe.
O, ale mi przykro.
Ale przypał, <laughs> ale przypał.
Oj, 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 oj.
Co możesz jeść? Tylko frytki?
No.
I ser?
Nawet nie może pić.
O, takie coś potrzebuję. No to jest do piekarnika, więc to bym mógł zjeść totalnie na luzie.
Boże, Patryk, a widzisz to? Nom, nom, nom.
Oszukujesz, żółte w środku.
Powiedziałem, że panierka może być. Ale się najem. Niam, niam.
Dobre frytki.
Poker face jest grany.
Bardzo dobre frytki, nie wiem, o co chodzi.
Ale
I serek wiejski bym chciał.
mozzarella jest biała.
O, mozzarella, no.
Fajnie.
O, taka będzie git. Już mam plan, powoli mi się rodzi w głowie. Będzie kurczaczek, będzie śmietana. Do ryżu dodamy cebulki, sosu czosnkowego, po czym do kurczaczka zrobimy sos śmietany, z mozzarelli go zagęścimy i dodamy soli. Jakieś cebulki dokroję, bo ona jak się zaszkli, to też jest biała. Ja jeszcze kurczaka tylko w sumie. O, no. Bez schowu, bez antybiotyków, czyli zdrowo.
O.
A patrz to, Patryk, bo trochę zjadłam i już trochę mi się chce pić, więc mogę sobie wypić soczek pomarańczowy, ewentualnie fantę. Może trochę tego, trochę tego.
Chłopie, są takie słone, że muszę iść lemoniadę zamówić. Lemoniada. O, dziękuję. Dobra.
Biała.
Jaka biała, to jest żółte.
Pomieszaj.
Nie rób mi tego.
Okej.
Potwierdzasz, Benek, bo ty jesteś dzisiaj...
Dla mnie jest do picia żółta, no.
O, wreszcie mogę się czegoś napić.
Co tu masz? Żurawinkę?
Tak. Jest taka czerwona, ale zgadnij, co się stanie, jak dodam niebieskiego barwnika i zamieszam łyżeczką. <laughs>
Zjadłem 3 paczki frytek, jestem full, no bo wiadomo, że ziemniaki bardzo zapychają. Widzowie, a wy jeżeli chcecie odcinek, gdzie spędzamy cały dzień w tych kolorach i możemy tylko wtedy jeść, dotykać i chodzić w tych ciuchach tego koloru, to dajcie znać w komentarzu 80 tysięcy łapek w górę i to robimy. A teraz jedziemy do sklepu, żeby zrobić zakupki na potem.
Dobry, witam, McDonald's są zamówienia?
Dwa razy średnie frytki w cenie jednej.
Do tego będzie dwa razy sos śmietanowy i jeszcze dwa razy shake waniliowy, śmietankowy.
Duży?
Duży. I to wszystko.
Jesteśmy w Kauflandzie, bo tu jest najlepsza kawa.
GPS?
No, o widzisz, nawet nic nie musiałem mówić.
Ej, trzeba wziąć wózek.
Banany.
Wózek.
Banany. Ja mam taki plan, że zrobię sok cytrynowo-pomarańczowy i dam lód, żeby się rozwodniło i było żółte. 3 cytryny i weźmę z dwie pomarańcze, to takie gigantyczne, i zrobimy sobie świeżo wyciskany sok.
Pierwsza fioletowa rzecz dzisiaj.
To podaj mi mój biały napój.
Bardzo dobra.
Proszę.
Proszę.
Pierwszy napój biały dzisiaj.
Ale wziąłeś pomarańcze i... A to nie jest pomarańcza.
Jak to nie?
To jest grapefruit.
Tak?
Co?
No nawet ty nie skapnąłeś się.
Nie skapnąłem się, no.
Ja mam, zobacz, marchewki, bataty.
To ja muszę znaleźć pomarańcze.
Dlaczego ty bierzesz pomarańcze pomarańczowe?
Zaufaj mi, mam dobry plan.
Dziękuję ślicznie. To jest twoje, żeby nie było, drodzy widzowie. Bialutko!
Chłopie, to wygląda tak samo jak tamto, to też były pomarańcze.
Możliwe, że tak było, no.
Na bank tak było. Oskamowali mnie i zmarnowali mi czas.
Uwaga. Grimace Shake.
No może nie starczyć na inne rzeczy.
Mam sosy przecież już fioletowe gotowe.
A.
Zobacz.
Takie różowe się zrobiło.
Teraz dodamy niebieskiego. No już się robi. Git jest.
Fioletowe.
No.
Dla Faustiego. Uuu, te lubię. A...
Beze mnie.
Patrz, bo ja szukam wszystkiemu, znalazłam mu tik-taki.
O, a ja sobie znalazłem żółte. Też właśnie chciałem Faustiemu poszukać.
A Skittlesy takie fioletowe będziemy mógł sobie wybrać.
No, będziemy mógł sobie wybrać.
Posegregujemy dla każdego z nas.
Ej, ale Cichy też nie ma tak źle.
Jeśli zrobię tak.
To jest git.
Bo ogólnie to mi zawsze polecała moja koleżanka, pozdrawiam Gabi, że frytki z lodami, czy tam z shake'iem z McDonald'sa są najlepsze. I powiem tak, są ok. To jak słodki karmel.
A to?
Ale do czego on to zje?
No, łyżką.
Łyżką.
No to daj mu.
A czemu my mu robimy zakupy?
Dobra, bo on sam sobie nie da rady.
O Jezu, tam proszę, jak wyciskane jest do ostatniego cna.
Żeby było jak najbardziej fioletowe. Czekaj, końcówka.
No właśnie, ja wkładałem aż po same paluchy, żeby wszystko było pokryte. I co?
Nie warte.
Chodź na makarony, chłopie. Na żółte makarony.
Tak.
Żółte. Chodź, co mam, żółty makaron.
Biały.
No będzie żółty, jak się zrobi. Ty, faktycznie ten jest jakiś bielszy.
Chcesz tą paluchami wyławiać?
Właśnie nie wiem. Nie przemyślałem tego. Fest smakowe te barwniki. Happy birthday, Grimace. Let's taste it. It's really nice.
Wymieniłem biały makaron na bardziej żółtawy.
O, ten jest żółty, no. O, filecik z piersi kurczaka. O, kurka wolna. Te rozbite, rozbite, rozbite. Okej, możemy być. Jeszcze tylko płatki owsiane, jesteśmy w domu. Sok pomarańczowy, mętny, bezpośrednio wyciskany. Dobra, klasa, bierzemy go.
Chłopie, jaka glagra. Bardzo słodkie, bardzo słodkie.
Co? <laughs> O, bo to jest sos! Ojej.
Błyskawiczne? Good.
Ej, patrz. Jajka, mleko waniliowe. Pierwszy raz taki prawdziwy ser, który powinien być do carbonary znalazłem. No i grana padano.
Patrz. <laughs> Słabe naleśniki.
Smaczne.
Ile barwnika na spodzie zostało.
Pokaż. O, faktycznie.
Mam wrażenie, że frytki go przyblokowały.
Chłopie, będę się świecił.
Grappa. To nie się świecił potem.
No ale co? Żółte? Bardziej żółte się chyba nie da. A to chłopie, to żółte, a to żółte to jest idealne żółte.
Widzowie, jest ciężko, frytki z szejkiem trochę mi rewolucję robią, ale jest giga lipa, bo bardzo mało kupiłem tych barwników, w sensie po jednej tubce tylko i to już zużyliśmy na szejka, muszę zafarbować jeszcze butelkę sosu czosnkowego i sos śmietanowy, także nie wiem, idziemy teraz do Lidla, zobaczymy, czy może tam będzie jeszcze trochę więcej barwników.
Jak myślicie, ile wydacie?
150.
Nie no, z 200.
Kto bliżej wygrywa? Uścisk dłoni prezesa.
Okej, 168 zł.
142 zł.
Okej. 190.
Dobra, wygrałaś.
Proszę.
Uścisk dłoni. A mówiłam, że 200 zł?
196 zł, bardzo przegrałem ten zakład. Nie dość, że jeszcze więcej wydałem pieniędzy, to jeszcze przegrałem zakład uściska dłoni od blachy.
Mówiłam.
Proszę, rób swoje.
Ja już.
Już mamy złapane.
A ja nie widziałem.
A gdybym pizzę macał w barszczu...
Ale barszcz wsypał do sosu czosnkowego.
Nie wiem, czy to by chwyciło na tyle kolor, na ile bym tego potrzebował, ale nie jest to głupie. Możemy spróbować wziąć taką, że tylko wrzątek trzeba do tego, bo będziemy musieli tak zrobić. Nie będzie innej możliwości, bo widzę, że jest lipa z barwnikami. To kupię krokiety i kupię barszcz. Ja potrzebuję ten taki, co się na święta kupowało w tym. O, to jest ten. Bez niczego, tak, krokiety.
W sumie, czemu miałoby być to niedobre?
No nie, to jest normalny posiłek, tylko będę musiał po prostu to maczać w tej zupie, nie?
Znaczy, sosie.
Sosie z zupy.
Ja odłożę. 2 złote jest, tak? A skąd miałaś?
Z torebki.
Z dna oceanu.
Tam wszystko jest.
A wiesz, że możesz tam odłożyć?
Nie, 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 ja pójdę tam. Ja pójdę tam, bo chłopie widziałem, że za 2 złote można kauczuki kupić. Więc już tych 2 złotych nie odzyska, a ja będę kauczuk do przodu. Patrz to.
Dzieło?
No.
Kręć.
No nie da się, oskamowało mnie. Właśnie straciłem 2 złote. Znaczy teraz już moje było. Ale tak to był 2 złote do przodu, a tak to jestem minus 2 złote. Słuchaj to. Stwierdziłem, że skoro i tak muszę iść odłożyć, to sobie... Urwała mi.
<laughs> Nic się nie stało. Ale to niechcący.
Stwierdziłem, że skoro i tak muszę pójść, no to skorzystam z twoich 2 złotych. No i tam były automaty za 2 złote i mi wciągnęło pieniądze. <laughs>
Wydałeś mi 2 złote?
Nie, to już były moje.
I wygrałeś coś?
Nie, bo mnie wciągnęło 2 złote i nic nie dało. A to były takie, wiesz, to zawsze daje.
To trzeba ich zgłosić. Otworzyłam ci drzwi, żebyś wsiadł.
To jest słyszeć, co powiedziała, żeby otworzyłem ci drzwi, żebyś wsiadał i przestał gadać.
Nieprawda! Ale dlaczego ty tak kłamiesz, co ja mówię?
Dobra. Dobra, chodź Benek, szybko z przodu. Benka z przodu.
Jak mam wejść teraz?
Patryk, bo to się rozwaliło.
Ja wolę Benka z przodu. Ej, patrz! Mam uścisk prezesa.
Za darmo?
No.
Nie, za to co powiedział, to było bardzo miłe.
Kochani, jako iż jest daily, idealny moment jest na to, żebym zrobił poprawki do filmów. Akurat znalazłem taką chwilę. Reszta pojechała już do Kingi, Posty jeszcze pojechał na zakupy, a ja siadam z Muller Misiem, waniliowy, więc na pewno będzie żółty. O tak, proszę zobaczyć, żółciutki. I do tego będę zajadał się żółtymi chipsami. No bo wiadomo, dużo ziemniaków dzisiaj będę jadł, zauważyłem.
Fausti, co żeś kupił?
Bardzo dużo barwników. Nic nadal nie jadłem jeszcze poza tymi frytkami, po których mnie dźwiga.
O Jezu, ile barwników chłop nakupił.
70 zł.
Co?
Nie mam już na jedzenie.
Jest pewien owoc, którego bardzo nie lubię. Wręcz nienawidzę. I ja, kupując grappę Sun, no wiecie, Sun, słońce, cytrynka. Nie, ananas. Nienawidzę ananasa. Super.
Więc co, gotujemy cali na biało. I tutaj mamy tak, pietruszka, cebulka, myślę, że się zaszkli, też będzie biała, czosnek, ryż. Kurczak akurat jest takim mięsem, że właśnie też jak się ścina białeczko w nim, no to na biało. Mozzarella, śmietana. Myślę, że coś z tego zrobimy.
Teraz trzeba zrobić posiłek. A na posiłek robimy, jak wiecie, moją ulubioną rzecz na świecie, czyli carbonarę. I teraz wchodzi profesjonalny segment gotowanie z Mortalciem. Punkt pierwszy. Odpalić przepis.
Nie mam nic do jedzenia. Wszystko jest czerwone, albo niebieskie, albo w ogóle
O czym ty mówisz? To jest niebieskie.
jagody.
No i co jeszcze?
No i na przykład to głównie, bo chciałem sobie zjeść jagody. To w ogóle wygląda, jakby otwarte było, <laughs> jakby ktoś w tym paluchem grzebał. Mam barwnik do lukru i do ciast. Nie wiem, co ja robię.
Część dalsza, gotowanie z Mortalciem. Żeby zrobić carbonarę, potrzebujecie jeden duży garnek. Taki garnek, który mógłby wam używać jako hełm. No, na przykład taki. Potrzebujecie soli i pieprzu. Ale spokojnie, moi drodzy, kochani, wiem, że to jest czarne, a to jest białe, ale tak jak wam mówiłem, my sobie damy radę, bo tego i tego nie będzie w naszej porcji widać. Czekamy, aż woda się zagotuje. Uwaga! W międzyczasie, kiedy gotuje się... Zapomniałem makaronu włożyć. Makaron, tagliatella. Czekamy, aż się zagotuje, tak jak już mówiłem, nie? Słuchacie mnie czy nie? Połowę opakowania, bo jestem sam. I moi drodzy, o, bardzo ważna rzecz, nie? Podobno jak tak się daje, to się nic nie wyleje, więc git.
Nie dla polskiego.
Cichy, dogadajmy się jakoś.
Dasz mu ze 4 kurczaczki, żeby sobie zjadł, nie?
Jak skoczysz do basenu.
Dobra.
Jakie zimno! Ale zimno, chlorowe!
Jak się czujesz?
Zimno, wieje tu.
A my lecimy z częścią drugą, czyli boczek. Dla smaku, totalnie, po prostu dla smaku, żeby był tłuszcz i tak dalej. No. Trzeba ładnie po patelni, proszę tak o ładnie do kamery, rozprowadzić boczek po całej patelni. Pyk, niech się robi.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy testowali jeden z najpopularniejszych produktów. Ej, bardzo ciemny fiolet. Czy to jest ciemny fioletowy?
Ciężko powiedzieć, bo jest czarny talerz.
Czyli jest. To jest ciemny fioletowy, chociaż trochę.
Jest, ja bym to zaliczył.
To jem. Pierwszy posiłek. Taki, że ten jest mniej dźwigający <laughs> niż ten poprzedni. Zobacz, fioletowe.
Nie, no fiolet jest.
Jak na białym to widać, że fiolet. Po prostu za ciemny jest. Bardzo przesadnie słodkie.
Zaczęło smakować jak to sos czosnkowy.
Teraz najważniejsze. Dwa pełne jaja. Starajcie się bez skorupek, nie tak jak ja. I 5 żółtek. Raz. Dwa. Kurde! Do złej miski to odlałem. Mamy to. Dużo, dużo pieprzu. Ej, ten pieprz nawet w niektórych momentach jest żółty, więc git. A on i tak zniknie, widzowie, żeby nie było. Bo gadaliśmy o tym na przykład z Cichym i różnica między jego daniem a moim jest taka, że u mnie to się schowa, wiadomo, bo jest żółte i tak dalej, a u niego jednak się nie schowa, bo jest krystalicznie białe.
W prawej patelni to sobie podsmażyłem jeszcze ugotowany ryż, dodałem trochę cebuleczki, na oliwce go podsmażyliśmy, soli. No a tutaj zrobiliśmy co? Kurczaczka, przesmażyliśmy najpierw cebulkę, czosnek, kurczaczek do tego doszedł, na końcu zapomniałem, jeszcze dokroiłem sobie pietruszki, pietruszka też jest biała. I na koniec sos śmietany, żeby nie była sama śmietana, więc dolałem wody z mozzarelli, żeby trochę go rozrzadzić. No i na koniec jeszcze chcę zagęścić go mozzarellą samą w sobie i myślę, że będzie petarda.
Gotowanie z mortalciem. Ser. To git. Teraz też 30 tego, ale najpierw dodajemy to. O, dobrze. Czy mówiłem wam, kochani, że uwielbiam carbonary? Mocno wymieszaj. Dobrze, dobrze, dobrze to wygląda. Wszystko już gotowe. Teraz ostatnia część.
Daj kurczaka, co?
No chodź.
Fioletowe.
No to tak, to już jest fioletowe. Białe?
Białe.
Something new was created.
To jest git.
Podobno makaron już powinien być gotowy. I się nie mylił. Bardzo ważna rzecz. Bierzemy wody do kubeczka i teraz możemy dopiero przesitkować. Dobra, dobra.
Jak ci smakuje?
Bardzo dobra.
Tak? Jesteś zadowolony z siebie?
Myślę, że mógłbym jeść takie coś na co dzień, no.
A jesz takie coś często, czy nie?
Łatwo.
Czyli na co dzień odżywasz się mniej zdrowo?
Mhm.
Okej. A ty, Posti, też na co dzień jesz takie rzeczy jak dzisiaj?
Nie, na całe szczęście.
Kulminacyjny moment z gotowaniem z mortalcia, więc tak. Boczek tu jest git, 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 wiadomo, że nie będziemy go jeść, chyba że będzie oczywiście żółty. Dodajemy makaronik, porządnie wymieszać w tym bekonie, żeby się nasiąkło tym tłuszczykiem cudownym jak carbonara. Pięknie to wygląda, wspaniale. Dobra, i teraz dodajemy to. O, dobrze, dobrze. Trzeba zacząć mieszać. Trzeba dodać teraz trochę wody. Troszeczkę, żeby się zrobiła taka kremowa, jak, nie wiem, a nie jajecznica. Uuu, tak dobrze zaczyna to wyglądać. Kochani, gotowe. Teraz tylko trochę posypać solą. Uuu, tak. Test.
O, ale dobre. Niesamowite. Ale mi wyszła dzisiaj.
So good.
Patrzcie, jakie to jest żółte, Boże. Nigdy lepszej carbonary nie zrobiłem niż dzisiaj. Lepiej nie mogłem trafić.
Jesteś głodny?
Tak.
Mamy dla ciebie specjalny fioletowy makaron, fioletowy jogurcik. Na słodko, tak jak lubisz.
Na słodko!
Picie. Słodkie. Słodkie. Czarna porzeczka dżem. Słodki. Skitlesy. Śmiejżelki. I jeszcze jedną rzecz. Tiktaki.
Cukrzycy.
Bardzo to doceniam. Kiedyś na pewno to zjem.
Kochani, jestem full. Zjadłem dużo tej carbonary i będę się zabierał za sprzątanie domu, bo to po tych prezentach, które widzieliście w tym tygodniu, mam bardzo, bardzo dużo kartonów i różnych rzeczy.
Obiad. <laughs> Jak to się przygotowuje?
Przeczytaj instrukcję.
Trzy płaskie łyżeczki produktu zalej wrzącą wodą, dokładnie wymieszaj.
Dobrze.
No, to jest czerwony.
Do czasu.
Ktoś jeszcze je oprócz mnie i Julki? Tak, damy ci kurczaka. Dobra, kochani, robimy frytki z batatów. Będą pomarańczowe, bo one są pomarańczowe. Do tego mamy pierś z kurczaka. Zrobimy w panierce z płatków owsianych, więc też będzie pomarańczowa. No i do tego oczywiście soczek pomarańczowy. Cudownie, cudownie było wylosować pomarańczowy kolor. Co? No, zrobimy jakieś takie kawałki, żeby były takie stripsy.
Poczekaj.
Co ty tutaj mi gadasz?
Test. Uuuu! That shit is purple.
Co to jest?
A co to jest?
Barszcz.
Ale na czym ty to masz?
Nasz chusteczce.
Aha.
No jest?
Jest.
Jest.
Ha, jemy.
To co, krokiety? Nie, dobra?
Nie.
Ej, każdy z nas ma dobry kolor oprócz Postiego. A krokiety przecież są w moim kolorze.
Ale będzie farbowe.
No, ale jak je wrzucę do barszczu, to już nie będą.
Ja bym się kłócił, ale dobra, niech ci będzie, no.
Jakie to jest, jak nie fioletowe?
Panierka jest nadal pomarańczowa.
Pomarańczowo-fioletowa.
No tak.
Wącha.
Żeby zrobić kolor fioletowy, musisz na 25 kropli czerwonego, jedną kroplę niebieskiego.
Proszę, potrzebuję pomocy. Oddam jeden kawałek kurczaka.
Pędzę, aby pomóc.
Musisz to włączyć. Mocno trzeba, tak mega mocno.
Can also stroke. Going in the wind as a patty of the truth that it's naked.
Wow, Cichy, dostajesz kawałek kurczaka.
Ziemniaka.
To oddasz Postiemu.
Co?
Oddaj.
<laughs> Jak wskoczysz do basenu.
Nie mam już gaci.
To bez.
Nie mogę.
Jezu, patrz jaki pomarańczowy kolor. Jezu, jaki piękny odcień.
Ja już nie jestem głodny. Idę spać i jak wstanę, to coś zjem.
Kochani, jak widzicie, tutaj się robią nam kurczaczki. Tu jest ogromny syf, więc zróbmy tak, żeby tego syfu nie było i żeby kurczaczki już były zrobione. No i proszę bardzo, mamy pięknie posprzątaną kuchnię i zobaczcie, jaki obiadek, mamy piękne pataciki, kurczaczka, do tego sok pomarańczowy. No i oczywiście też zrobiłam tutaj, znaczy zrobiłyśmy w zasadzie to razem, więc Julka też oczywiście ma swoje. No i tutaj Paweł, proszę bardzo, też.
Dziękuję.
Idziemy pokazać chłopakom nasze piękne dania. Widzicie, jakie mam jedzenie? <laughs> Go będzie trochę ciężej omówić.
Co wy robicie?
<laughs> Pokazuję ci moje jedzenie.
Aha.
Fajne?
No to nie jest pomarańczowe.
Pomarańczowe.
Nie no, tak bardziej czekoladę wpada.
Proszę cię, patrz to.
No jego nie, ale twoja.
Nie, jest, patrz, jest pomarańczowy.
Albo Julki, Julka była od batatów.
Dobra, no pomarańczowy, widzisz ma. Ale dobra.
<laughs> Tak? Aż się uszy trzęsą.
Mhm. Chciałbyś spróbować?
Nie. Ja bym chciał.
Proszę.
Nie mogę, bo mi będzie krzyczał Patryk Mortalcio Baran.
Ale ja ci pozwalam.
Ale nie mogę.
Ale on się nie dowie.
On mi nie pozwala. On tu przyszedł z kamerą, on nagrywa dowody.
On się nie dowie, nie dowie się, nie dowie się.
Nie mogę, bo będę przegrany.
Dobra, to było sprawdzenie Postiego i widzicie? Dobrze się trzyma. Bataty już próbowałam i ty też, więc no są mega dobre. A teraz ciekawe jak to mięso, bo ja to w sumie... Dobra, ale jest zrobione, jest w środku.
Mało przypraw, ale dobre.
<laughs>
Korzystając z tego, że nadal nie mam nic do jedzenia, a ty jesz nadal,
Ale takie dobre.
to chciałem ci coś pokazać. Pamiętasz, jak byliśmy na wrotkach, nie? I cię pociągnąłem, nie?
No.
I bolało cię bardzo, nie?
Pamiętam, no.
Chciałem jakoś ci wynagrodzić i napisałem piosenkę.
No.
Sprawdź to! Smutna piosenka. Kinga, przepraszam cię, że wywaliłem cię na wrotkach. Nie chciałem, wiesz, lecz wrotki to nie sprawa prosta, bo jak rolki są i ciężko złapać równowagę, także przyjmij przeprosiny, już cię więcej nie wywalę chyba.
O, przyjmę twoje przeprosiny.
Ale przewka... Git.
Tu wpadnijcie, tam będzie TikTok z tą piosenką.
Kochani, jak wiecie, to jest nasza typowa restauracja w takich momentach. Bardzo fajna restauracja, bardzo fajną paczkę wysłali i mam nadzieję, że będzie coś fioletowego do jedzenia, bo ty jesteś najbardziej dzisiaj poszkodowany. Ciekawe, czy będzie coś żółtego do picia, ale miejmy nadzieję, że tak, tak?
Cichy będzie jeszcze.
Przecież tu nic nie ma białego.
No co?
Kochani, problem jest tu taki, że to pani będzie musiała nam coś zamówić, żeby było, no...
Jak najbardziej fioletowe danie, pomarańczowe jak najbardziej i jak najbardziej żółte.
Żółty napój, bo frytki już jadłem, a nie mam ochoty na nic innego. Dopiero też carbonarę jadłem godzinę temu, czy ponad.
Czyli ty nic nie jesz.
Ja tylko chcę jakiś napój żółty. Lemoniadki są idealnie. Jest purple napój.
Nice.
Pancake'i możesz sobie wybrać z czym chcesz. To ja bym pancake'a, bo on jest pomarańczowy.
Spytamy się pani.
Dobra, ale zobacz, ten pancake jest pomarańczowy.
Pomarańczowy masz tu.
To jest bardzo...
A tych nie ma poza tym.
To jest iluzja optyczna, bo cała karta jest pomarańczowa i ci się zlewają kolory po prostu.
No.
Custom pancake'i z solonym karmelem i jakimiś pomarańczowymi dodatkami.
Karmel jest brązowy.
Pomarańczowy.
No i ona naciąga, ona myśli, że to coś je. Ja ci nie przepuszczę tego.
Nie.
Tak, bo my dzisiaj jemy tylko w kolorze, który wylosowaliśmy. I nie możemy powiedzieć, jaki jest kolor, ale jakiego koloru pani myśli, że są pancake'i?
No to nie jesz.
No jak to?
A będzie coś żółtego? Jakiś napój.
Lemoniadka mango.
O.
A ja coś chcę pomarańczowego, proszę pani.
No to frytki z batatem.
O, ja już jadłam bata.
Znowu.
A z fioletem będzie pewnie duży problem, bo wiem, że u państwa jest ta pozycja pink i coś tam, ale to jest różowe, a nie fioletowe.
A teraz największe pytanie.
Ale jest ten majonez, więc hipotetycznie mógłbym w sumie wziąć cokolwiek i maczać.
Blueberry mayo.
No.
To
Jest jakiś pomarańczowy sosik? Albo jakiś coś słodki sosik pomarańczowy?
Mogą być, ale bardziej MMS-y. Tylko nie wiem, czy aktualnie tam jest kolor pomarańczowy.
O,
Zamów sobie piciu.
no to ja picie. A pomarańczowe picie?
Sycylijska lemoniadka na pewno.
Dobra, niech będzie ta lemoniada.
No ja tą żółtą poproszę, a ty?
jest taka pizza, która ma te mozzarella sticky w tej takiej pikantnej z Cheetosu. To takie coś bym poprosił, tylko potrzebowałbym do tego pewnie z 4 te blueberry mayo jakoś, albo... Bo ja muszę to zalać.
I jeszcze niech pani sekundkę poczeka, bo tutaj jeszcze wchodzi kolega i on ma jeszcze inny kolor.
I on dużo zje.
Dobry.
Jak?
Czy mamy coś białego? <laughs>
Mleko, może być mleko.
O!
Może być mleko, no.
Chyba sobie nie pojesz.
No nie powiem co chyba.
Ale...
Mogą być pancake'i z fluffem, że po prostu, żeby zalać te pancake'i.
O!
O, tak.
A nie mamy nic pomarańczowego do zalania.
Nie ma, już pani się pytała.
O, ja bym tak chciała pancake'i.
Tutaj będzie mango.
To wygląda jak pomarańczowy.
To jest pomarańczowy. To jest, patrz.
Dziękuję.
Widzisz różnicę?
Ej, pastelowy fiolet.
Jest!
Oj, szklanka.
O!
A może weźmiesz sobie pancake'i i ja je zamoczę tutaj i zjem trochę?
Ej, tak.
Nie ma czegoś takiego, że zamoczysz w soku pomarańczowym. Co to ma znaczyć za oszustwo?
Pomarańczowe się robi. Ha, ha.
Nie, patrz, jest różnica duża.
Już mniejsze.
Tutaj, możesz pić tylko tu.
Pastelowy fiolet.
Ej, ja chcę tylko powiedzieć, że cokolwiek wy nie mówicie, pani sama, która tu pracuje, powiedziała, że to jest żółte, więc wasze pierdzielenie mnie nie interesuje. Let's go.
I to też jest pastelowo fiolet.
A to jest białe.
A to jest białe.
No to już białe.
O. <laughs>
Smacznego.
A jaki to jest ten? Majonezowy.
Majonezowy, no.
O, chłopie.
No kurde!
Ale dostał białe.
Nie no, super to wygląda.
Ej, pomarańczowe.
Co ty robisz?
Co? Biorę kawałek i dipuję.
Wejdzie?
Pierwsza nuta jest tragiczna, bo jest jakbym wziął po prostu łyżeczkę majonezu do ust, ale potem jest okej, no.
Potem wchodzi pizza. A ty cichy?
Git, ale słodkie jak sam skurczysyn.
<laughs> Ale jest białe.
Ale jest białe.
Ty, aż ser jest żółty.
No ale jest obtoczony majo.
No dupkę też.
No ja robię, tylko staram się jak najmniej nałożyć.
Weź to tak zamuć. Chłop to będzie 2 godziny jadł. 500 000 właśnie robiłem słuchacze na Spotify z dwoma nutkami. Ale sztos.
I co, jak smakuje ci twoje jedzenie?
Najlepsze pancake, jakie jadłem w życiu.
Ale słodkie.
No, ale pyszne.